No, jeden z dziennikarzy napisał, że Stal się nie poddała łatwo, także cieszy taka opinia, że zauważono, że zawodnicy no, starali się jak mogli i, i, i były kilka wyścigów spektakularnych, no ale punktów nie było takich, jakbyśmy chcieli, abstrahując od składu, jaki pojechał i taktyki, która była, bo jednak no, walor sportowy, rywalizacji, zwycięstwa zawsze nam towarzyszy.
Panie trenerze, jak tłumaczyć to, że żeście lepiej jechali w pierwszej fazie zawodów niż w drugiej? Bo generalnie, jeżeli chodzi o ekipy wyjazdowe, no to z reguły jest odwrotnie.
Znaczy generalnie to jechaliśmy tak w, w środkowej fazie zawodów, można powiedzieć w trzeciej serii, drugiej, trzeciej serii lepiej. No, żeśmy dość szyb, szybciej odczytali warunki torowe, jeżeli chodzi o mecz w stosunku do Zielonej Góry. Niemniej nie udało się utrzymać tej, tej skuteczności. W końcowej fazie meczu traciliśmy pozycję, było widać nerwowość troszeczkę w jeździe moich zawodników i to się przełożyło na to, że te dobre pozycje zostały stracone, aczkolwiek miał, nie miałoby to chyba zasadniczego wpływu na końcowy wynik meczu, aczkolwiek by ta porażka była znacznie mniejsza.
Panie trenerze, teraz pytanie o naszych liderów. Dwie trójki tylko na koncie pana zawodników indywidualnie. No to można powiedzieć strasznie mało. Bez, no, że przy, przy, trzy, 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 tak.
Trzy, trzy trójki, trzy trójki. Jedna z Mazlika, dwa, dwie, dwie, dwa Inversena. Tak na gorąco trudno powiedzieć, czy, to, czy rywal był tak na tyle mocny, choć zawsze to jest tak, że jest seria meczy. Na pewno gospodarze, z tego co rozmawiałem z menadżerem Piotrkiem Baronem, wyciągnęli wnioski po tym zaciętym meczu i nieudanym początku dwa dni wcześniej z ekipą Zielonej Góry na własnym torze i poprawka była, można powiedzieć, trafiona. My szukaliśmy pewnych jakichś takich innych rozwiązań, które mogłyby chociażby Bartek, taki, który nigdy nie stosował, żeby no, albo przyniesie to efekt piorunujący, albo, albo nie, nie było to statycznie, że coś zafunkcjonowało, to jedziemy dalej tym samym szablonem. Dużo, dużo poszukiwań, które no, mam nadzieję w końcu zas, zas, zaskutkują tym, że będziemy mecze wygrywać.
Trener tak nawiązał na początku o tym, że pojechaliście tym swoim domowym składem. Żałuje trener teraz, że nie wziął tam Holdera? To mogło mieć jakiś wpływ na, na, na przebieg tego meczu?
No, z góry była taka założona taktyka, tak przedstawiłem plan na ten mecz dla zarządu. Moje argumenty zostały przyjęte, bo widziałem, że zawodnicy, wśród zawodników wkrada się duża nerwowość i niepewność tego, czy w ogóle pojadą, bo to na tej zasadzie oprócz pierwszego występu, e, czyli braku występu Nielsa po, po fatalnym Jeździe w Rybniku to było oczywiste, że jego nie będzie w składzie. Tu, tu była jakaś logika. Tu na tej zasadzie no tak no, nie do końca wiedziałem na końcu, kogo wyeliminować, na tej zasadzie no, na kogo trafi, na tego Benz. No tak nie może być. Zawodnicy oczywiście wiedzieli wcześniej, że nie pojadą, ale tak można powiedzieć, analizując mecze, w których ich nie było, człowiek się zastanawiał, czy dobrze zrobił. To taki obraz drużyny jest zły i przekaz. Dlatego postanowiliśmy, że w tym meczu wystąpią, wystąpimy w swoim składzie, który był kontraktowany przed sezonem. Każdy będzie miał szansę jazdy. Nie mówiliśmy, nie mówiłem od razu, że każdy będzie miał gwarantowane cztery biegi czy pięć biegów. W zależności jak się będzie mecz układał, taka będzie taktyka, ale widziałem, że chyba lepiej dać wszystkim szansę, bo wyraźnego lidera nie było.
I jakie wnioski trener wyciągnął po tym, jak dał szansę swoim żużlowcom?
No, wnioski będą jeszcze wyciągnięte i analizowane. No, ja nie mogę teraz mówić tu do obiektywu, że ten już nie pojedzie na pewno, a ten ma jakieś szanse. Są jeszcze inne imprezy, zwłaszcza Mistrzostwa Polski Par, są jeszcze treningi, także na pewno zmiany będą, ale kto, kogo będą dotyczyły, to nie chciałbym teraz zdradzać.